Na otwarcie drogi z niecierpliwością czekają kierowcy w całym regionie wałbrzyskim. Trochę ponad 3-kilometrowy odcinek znacznie ułatwi im życie. Obwodnica zaczyna się przed Słotwiną na drodze krajowej nr 35. Dzięki temu jadący z Wałbrzycha w kierunku Wrocławia będą mogli szybciej i bezpieczniej przejechać przez Świdnicę.
No, tutaj liczymy, że około 15 minut średnio to jest taki uzysk dla jadących z Wrocławia na południe i jadących z Kłodzka, z Wałbrzycha do autostrady A4 do Wrocławia. To kosztowało 34 miliony złotych, ten odcinek 3 km, ale należy tutaj dodać, że jest to kontynuacja z jednej strony łącznika, a i kolejnych etapów, które za chwilę zaczniemy, czyli przebudowy drogi 379 w kierunku specjalnej strefy w Wałbrzychu i obwodnicy tej właściwej Świdnicy właśnie południowo-wschodniej, do której ta obwodnica dzisiejsza będzie dochodziła. Obie inwestycje wpisaliśmy do kontraktu z rządem. We wrześniu, sądzę, dzięki tutaj wsparciu wielu parlamentarzystów, radnych, uda się nam zakończyć pozytywnie rozmowy i rząd podpisze te inwestycje na kolejne lata.
Nowa droga łączy się też z łącznikiem Świdnicy z Żarowem i dalej autostradą A4 oraz drogą wojewódzką nr 382 w kierunku Strzegomia. Trasa miała być oddana do użytku ponad rok temu. Najpierw jednak upadł wykonawca, który ją budował, kolejnego zaś zastała długa zima, a w końcu przez blisko pół roku budowę blokował rolnik, który nie zgadzał się na to, by na jego ziemi postawić słup niezbędny do przebudowania linii energetycznej nad drogą.